Cześć! Witajcie, z tej strony jestem MMyster. Witam was na moim drugim odcinku prezentującym budowlę. Otóż skończyłem właśnie moją budowlę, którą budowałem naprawdę bardzo długo. Mm, Zajęło mi chyba to, tak przeliczając na godziny, chyba z dwadzieścia godzin budowałem tą budowlę. Em, widzieliście właśnie prezentację e, przy użyciu Cam Studio Mod. E, ale teraz wam pokażę, jak wygląda wnętrze mm, tej otóż tej budowli. Em, dobra, wchodzimy do środka. Okolica nawet jest ładna. Mm, budowla, w sumie mówiąc, wyszła mi, naprawdę. Wyszła mi budowla, pięknie. Udała mi się, okej. Hmm, co tu mamy? Wielki hall. Hmm, dużo tu naprawdę tutaj nie ma. E, taki wodospadek sobie tu zrobiłem, taką wodę ściekającą po ścianie. Em, tutaj właśnie mamy ubieralnię. Mm, że na przykład jakbym chciał iść do kopalni, to wchodzę w to miejsce i od razu jestem ubrany w to y, robocze ubranie do kopie-, kopalni. Em, z desek zrobiłem taka podłoga, bo mi się podobała. Mm. Przy okazji użyłem bloków z kwarcu. Tak, bardzo dużo go musiałem wydobyć, żeby aż tyle tego użyć. Eee, tak. Enchanting Table. Tak, przyda mi się. O, jestem nawet bogaty, że to posiadam. Żeby zenchantować narzędzia, zbroje. E, jakieś tam do trzydziestu leveli. E, schodki oczywiście. E, na górę. Tak. No taki jakby powiedzieć tutaj tarasik taki domowy, że sobie em, pochodzę. Tak właśnie zrobiłem sobie kwarcem, że mm, takie przerwę i mi to się bardzo podoba. Tu daję taki jakby spływ wodą, taka po ścianie. Tutaj mamy jakby taką moją kuchnię, tak. Yy, na razie tu jest pusto w skrzyni, bo mm, wszystkie rzeczy mam w moim, otóż w moim domu. Mam tutaj coś, nic. E, w moim domu. Yy, tu mam kowadło, które sobie mógł narzędzia naprawiać lub ulepszać, a obrazek taki dałem, bo mi się podoba. To nie, podoba mi się bardzo tak na tle yy, te kowadli. Yy, co tu jeszcze tak, ściany.
Coś tu jeszcze na ścianie coś dam, tylko jeszcze nie mam pomysłu. Ym, tak, co tu pode mną jest? Tak, magazyn. Ym, nie jest aż tak automatyczny, ale postaram się jakoś go tu bardziej zautomatyzować, żeby dałoby się go bardziej użytkować. Ym, tak, puste skrzynie są. Tak, tu sobie taką wodę znów dałem spływającą. A już wolę po tej lianie dać zamiast... Y, dałem właśnie sobie lianę. Mm, zamiast drabinek, bo mi się po prostu bardziej tak do tego koloru tego drewna bardziej mi się podoba. Iż mogłem bardziej dać to i mi się naprawdę podoba ten kolor drewna z tą lianą. Mi się bardzo podoba. Okej. Okay. Tu mam portal, tak. Portal do Netheru. Dałem tutaj czerwoną bawełnę. Ze względu na to, że mi się tak pięknie wygląda, naprawdę. Z tą czerwoną bawełną mogłem dać netherrack, ale dałem czerwoną bawełnę. To jest takie, nie wiem jak to nazwać, donice, czy jakieś drzewka domowe. Ym, tak. Użyłem sobie przy okazji też takich mm, tabliczek. Tu tak samo, taka choineczka nie wyszła mi, ale tak ze ścianą bardziej mi się komponowała. Tutaj jak przy oknie jest dużo tych liści. Ehm, tutaj schodki oczywiście i wychodzimy właśnie na taras, tak. Wchodzimy na taras. Okej, jesteśmy na tarasie. Ym, taras mi się też podoba. Przy użyciu drewna i ten dach, naprawdę, dach jest piękny. Ym, jest mniej więcej tak zbudowany, że tam zaczyna się, idzie z powrotem do góry i o jedną kratkę w bok. I to tak jakby skrzydło domu, tak. I tam tak samo, tylko jest mniejsze. Um, tutaj tak jakby tak powiedzieć, chcę siadnąć, tak, klapsnąć sobie to tyłkiem i chcę siadnąć i pogadać z kimś, ale pięknie wygląda to słońce. Okej, mm, jeszcze tam, tak? Um, nie skończyłem dodatkowo jeszcze budowli. No i też tu przy okazji e, e, zbudowałem właśnie, jak to powiedzieć, bajorko, czy jakieś oczko domowe, nie wiem jak to nazwać, ale mi się po prostu podoba to odbicie, też fajnie wygląda. E, Okej. Wejdźmy do środka jeszcze. Tak. E, nie dałem tu jeszcze schodków. Tak, oczywiście to kolejne piętro na górę. Mm, nie miałem pomysłu jeszcze na to, ale na razie sobie wejdziemy tędy, na tą górę, bo inaczej się nie dało. No i właśnie ten taras. Drugi taras z domu. No oczywiście tędy wyjść se mogę, tak? Oczywiście połączony jest z górą, bo dom ledwo co się zmieścił, bo za bardzo, bardzo duży ten dom jest. I ledwo co się zmieściłem mm, z nim po prostu tutaj na tym terenie, ale dałem jakoś sobie radę. Przy okazji, o jak już mam tu okazję, to sobie na dach wyjdziemy. Tak.
Co to jest? A taka podpora z drewna, bo mi się mm, spodobało. E, tutaj właśnie z tej i z tej strony. Ok, tu jest jakby niższy poziom. Tak. I właśnie z, z, pół, z półklocków, czy jakoś tak, półklocki? Czy nie wiem. E, zrobiłem sobie z kwarcu, bo to mi się bardzo podoba. Naprawdę, mi się podoba. O, właśnie, to jest ten dach. Właśnie wyjdziemy na niego, jak się uda. Ok. Możecie zauważyć, jak to wygląda. Tam jest jakby mniejszy dach. To skrzydło, a tu jest większe skrzydło. Tak, oczywiście. Ehm, co tu jeszcze dodać? No i też taki pomysł dałem z tymi filarami, żeby, jakby powiedzieć, utrzymywały to skrzydło, żeby nie zawaliło się. Um, hmm, ciekawe, jak tam wyskoczę teraz. Och, och, lata praktyki się nie zdały na nic w parkurze. Okej, okay. Zejdziemy sobie tutaj niżej. Wrócimy na ten taras dziwnym sposobem. No i tutaj, jak to powiedzieć, nieskończone. Tak, miałem tutaj mieszkać, ale jeszcze nie skończyłem z tego pomieszczenia. Otóż moje łóżko, tak, oczywiście. E, tak bardzo czerwone wygląda. Mm. O, ta ściana jeszcze, ale patrz, ta ściana też fajnie wygląda, co nie? Mi się bardzo podoba. E, co tu jeszcze dodać? Zapomniałbym o czymś? Nie. Aha, jeszcze jedna rzecz, okej. Okay. A niżej niech leci. Takie wejście boczne, tak? Czemu są trzy wejścia? To jest jakby wejście takie główne, co nie? E, wychodzimy sobie tutaj, po prostu tam poza dom, co nie? A to jest takie wyjście jakby do tego oczka, czy nie, basenu. Ten basen też pięknie wygląda, sobie popływać sobie możemy, ten falująca woda. E, co tu jeszcze dodać? Odbicie. Tak, w shaderach jest odbicie. E, to jest, ten shader nazywa się chyba Hochaki Ultra. Tak jak się nie mylę, tak się nazywa ten shader, Hochaki Ultra. Um, tutaj dałem jakby takie obniżenie. Nie miałem pomysłu na to, więc takie zostawiłem. Nie wiem, tu zostawię, może grilla postawię. Grill, ale się boję o to drewno tutaj, tutaj za tym. To musiałbym to jakoś zabezpieczyć. No i tu jakaś trawa jest, yy, cieknąca woda, coś. Trawa trochę tutaj tak dalej żywopłot taki przy domu, przy dom, przy domku. Kurde, co ja gadam. Oczywiście dobrze. Ehm, tak, wejście boczne. Wejście boczne do domu, bo mi się tak spodobało, że tak wchodzimy na przykład tutaj tędy i wychodzimy, mamy wejście do domu, a przy okazji na taras. Zaoszczędzi czas w zejściu, zamiast lecieć dookoła tutaj, tutaj w dół i tam, to możemy sobie na przykład em, wyjść sobie szybko tędy i jesteśmy na dole, tak inaczej można powiedzieć. Co tu jeszcze dodać? Drzewko, takie symboliczne drzewko, że ja tu budowałem, trochę go zbajero, zbajerowałem. E, dałem tutaj właśnie deski z drzewa sosnowego, czy z, z biomu zima. E, woda i kolejny kwarc, też mi się bardzo podoba. E, moje stare mieszkanie. Hmm.
Stare mieszkanko, trochę się zmieniło, nie na wiele, ale trochę tu pozbierałem tych surowców, bo to są kilofy, ale tutaj mm, śmieci, normalne śmieci, później się zajmę tym wszystkim przenoszeniem, będzie najcięższe, ale yy, miałem okazję na razie mieszkać, ale tu będzie pierwsza, o już się noc zbliża, oj oj oj. Em, I co tu jeszcze dodać? Po prostu dom jest piękny. Em, kolejny projekt jest jakby w budowie jeszcze, tu go nie widzicie, bo on jest tam gdzieś w tamtym miejscu. E, w następnym odcinku będzie kolejny epicki, jakiś epicka budowla. Em, Okej, to już by koniec był ten odcinek, em, więc zapraszam jeszcze do obejrzenia krótkiej prezentacji tego otóż domu, więc życzę wam powodzenia. Cześć!